Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Skorpiona w czytaniu na październik 2019 roku. Zapraszam Was kochani do wysłuchania horoskopu dla par, dla singli. Zobaczymy, co słychać u Was w miłości, w pracy i w finansach. Karty mam już przetasowane, intencja włożona. Zaczynamy zatem od horoskopu partnerskiego, horoskopu dla par, tak? Zobaczymy jednocześnie, co u Was, kochane Skorpiony, słychać w pracy i w finansach. Zaczynamy zatem, zapraszam Was serdecznie. Skorpion, październik 2019. Twój partner, partnerka. Ty, kochany Skorpionie, bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, karta Pazia Pucharów jako karta, która charakteryzuje Ciebie, tak? Dobry partner, dobra partnerka, ktoś, kto ma czyste intencje, tak? Ktoś, kto jest uczciwy w swoich intencjach, w swoich zamiarach, tak? Niczego nie ukrywa. Puchary w tarocie oznaczają uczucia, tak? Więc te Twoje uczucia są tutaj czyste, tak? Twoje uczucia w stosunku do partnera czy do partnerki są tutaj czyste, tak? W ostatnim czasie gdzieś tutaj w Waszej relacji, w Waszym związku pojawiły się z Twojej strony jakieś działania takie strategiczne, tak? Działania, które miały na celu ustalić pewne rzeczy, tak? Był jakiś konflikt pomiędzy Tobą i Twoim partnerem, czy Twoją partnerką. Pamiętajcie, kochani, o tym, iż te energie w tarocie tutaj w tych rozkładach, szczególnie w rozkładach ogólnych, są dualne. Należy sobie i można jak najbardziej to robić, tak? Wymieniać energię żeńskie na męską i męską na żeńską. Jest to jak najbardziej tutaj wskazane. Był jakiś konflikt pomiędzy Wami, tak? Clue problemu stanowił mężczyzna, który pokazuje się w karcie Króla Pucharów, tak? Król Pucharów, pamiętajcie o tym, że może to być również kobieta, wymieniajcie sobie tę energię, tak? Ktoś, kto pojawił się w życiu Twojego partnera czy Twojej partnerki, był jego kochanką czy kochankiem. Te osoby ewidentnie miały tutaj ze sobą romans, tak? Problem polega na tym, kochani, tutaj, aby to czytanie, kochane Skorpiony, przyjąć jako takie Może nie swego rodzaju ostrzeżenie, ale dla Was to jest taka wskazówka, aby na pewno przyjrzeć się temu właśnie szczególnie w październiku, dlaczego Twój partner, dlaczego Twoja partnerka, z jakich pobudek, z jakimi intencjami do Ciebie zdecydowała się po zakończonym, czy zdecydował się po zakończonym romansie wrócić, tak? Dlaczego? Jakie intencje są tej osoby, Twojego partnera, Twojej partnerki, Twojego męża, Twojej żony, tak? Czy to są działania takie ukierunkowane ze względu na dziecko, tak? Dziecko czy dzieci, ze względu na zachowanie tej rodziny, bo dlaczego o tym mówię? Ponieważ mi tutaj w kartach się pokazuje, iż zaczęło się to od pozycji kochanki, tak? Kochanka, ale to z czasem ten romans trwający przerodził się w miłość, tak? Przerodził się w miłość, także między dwojgiem tych ludzi, załóżmy Twoją partnerką, Twoją żoną i jej kochankiem, tak, to już jest uczucie. Mówimy tutaj o poważnym uczuciu, tak? Dlatego warto jest, aby tutaj właśnie w tym momencie w październiku, w Waszym związku, w Waszej relacji usiąść i zastanowić się nad tym, porozmawiać sobie szczerze, tak? Czy rzeczywiście jest sens bycia ze sobą, skoro Twój partner czy Twoja partnerka ewidentnie uczuciowo z miłością podąża tutaj jak gdyby w innym kierunku, natomiast ewidentnie jedną z przyczyn, dla których zdecydowała się, czy zdecydował się na bycie, powrót na łono rodziny i tak dalej, powrót do Ciebie, kochany Skorpionie, jest dziecko, tak? Jest dziecko, jest to energia kogoś, <clears throat> kto się uczy, kto studiuje, energia osoby młodej, gdzieś tak do 20 roku życia, tak? Mówimy tutaj o dziecku, które potrzebuje takiej motywacji ze względu właśnie na dziecko, na rodzinę, jak gdyby w sensie poświęcenia siebie, tak? Twój partner czy Twoja partnerka decyduje się tutaj wrócić do Ciebie, tak? Odnowić ten związek, odnowić tą relację. U Was jest zawieszenie konfliktu, tak? Zawieszenie konfliktu, dogadywanie się jakieś, tak? Pragnienie dokonania zmiany w Waszym życiu, tak? Ale te rzeczy wszystkie, tak? Czyli zarówno zawieszenie konfliktu, jak i pragnienie dokonania zmiany w życiu są, kochany Skorpionie, tylko i wyłącznie po Twojej stronie, tak? Po stronie Twojego partnera, czy po stronie Twojej partnerki. Karta miłości, miłości, tak? Ale nie miłości do Ciebie, tylko miłości do osoby, z którą ta Twoja partnerka, żona, partner, mąż byli, tak? Tej relacji, która ich łączyła. Jak najbardziej tutaj w październiku dla Was takie zadanie, aby naprawdę usiąść, porozmawiać bez emocji, bez nerwów, bez wyrzucania sobie pewnych rzeczy. Tutaj jest czas na konkretną rozmowę, tutaj jest czas na szczerość, tak? Na szczerość wobec siebie. Jeśli chcecie podążać nadal i być ze sobą, to tylko i wyłącznie na zasadzie jakiejś szczerości, tak? Bo jeśli jedna osoba w tym związku będzie nieszczęśliwa, będzie kochać zupełnie kogoś innego, to tak czy inaczej ten związek jak gdyby tutaj na dłuższą metę nie będzie miał szans, tak? Życzę Wam, kochani, aby to czytanie korespondowało z jak najmniejszą ilością osób. Mam nadzieję, że jak najmniej osób mierzy się z taką sytuacją w swoim życiu. Tego bym sobie życzyła. Natomiast jeśli pokazało się to w rozkładzie, widocznie taka informacja jest tutaj dla kogoś bardzo ważna, nawet jeśli miałaby być ważna dla jednej osoby, to moim zadaniem jest tutaj, kochani, Wam to przekazać. Teraz tak, skorpiony, które są w związkach, w parach, w stałych relacjach, działania strategiczne dotyczące spraw zawodowych, tak? Mówimy już tutaj o działaniach, nie o planach, nie o pomysłach, tylko jak najbardziej o działaniach, tak? Dopinanie jakichś umów, dopinanie jakichś kontraktów, kończenie jakichś projektów, tak? Wszystko tutaj w październiku jak najbardziej pięknie się uda, tak? Tylko pamiętajcie o tym, aby działać planowo, aby nie kierować się tutaj emocjami, tylko rozumem, rozsądkiem, powoli, bez nerwów. Wszystko pięknie się tutaj Wam dokończy. Cokolwiek zaczęliście wcześniej, tak? I ma finał teraz w październiku, zawodowo jak najbardziej tutaj do przodu. Dla osób, które poszukują pracy, tak? Które poszukują pracy, które zmieniają coś w swoim życiu zawodowym, zainwestuj w siebie, tak? Doucz się, wydaj pieniądze na jakieś kursy, szkolenia, naukę, tak? To jest tutaj w październiku bardzo ważne dla Ciebie i na tej ścieżce poszukiwania pracy, nowego zajęcia, ale też rozwoju jakiegoś osobistego. Kursy, które w tej chwili ukończysz, zaczniesz, tak? Później ukończysz szkolenia, dokształcanie się, studia i tak dalej, w bardzo krótkim i szybkim czasie zaowocują i przyniosą Tobie tutaj wymierne finansowe korzyści, tak? Tyle, kochani, jeśli chodzi o pary. A teraz zapraszam, dziękuję Wam pięknie, a teraz zapraszam single. Zobaczymy, kochani, co dla Was. Zobaczymy, kochani, co dla Was. Czyszczę karty i zobaczmy. Skorpion, październik 2019. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób, dla wszystkich singli spod znaku Skorpiona na październik 2019. Październik 2019. Skorpion, singiel. Miłość, praca, finanse. Miłość, praca, finanse. Kochani, Karty lecą. Pierwsza, która wyskoczyła, tak zwane skoczki. To są karty, które wyskakują podczas tasowania, przekazują pierwsze informacje. Finanse zostają wprowadzone w ruch, tak? Równowaga w dawaniu i braniu, również jakieś ruchy, działania w dobroczynności, jakieś charity i tak dalej. Być może single tutaj nasze spod znaku Skorpiona będą brały udział w takich właśnie eventach charytatywnych i tego typu rzeczach, tak? Równowaga w dawaniu i braniu. Zobaczmy, co te karty będą chciały nam tutaj więcej powiedzieć. Nowe relacje, nowy związek, co dla niektórych, co dla innych odnowienie starego związku w nowej formie, tak? Czyli powrót, krótko mówiąc, najbardziej kolokwialnie, ekspartnera, ekspartnerki, powrót kogoś z przeszłości do waszego życia, tak? Umiarkowanie, arkana wielkie. Oj, wyskakują i wyskakują te karty. Uwodziciel, romantyk, ktoś zakochany w samym romansowaniu. Ktoś taki, drogie panie, spod znaku Skorpiona, singielki kochane, będzie się koło was kręcił. Zobaczmy wobec tego, jak to wszystko tutaj będzie się miało do rozkładu. Praca, pracoholizm, ciężka praca was czeka, duży wysiłek w październiku. Nowe pomysły, nowe inspiracje w tej pracy, tak? Zobaczmy, co tutaj, jak to się będzie odnosiło do rozkładu. Ewidentnie, kochani, powrót tutaj do waszego życia kogoś z przeszłości, tak? Powrót kogoś z przeszłości. Tylko pokazuje się to tutaj w kartach tak troszeczkę dziwnie, że powiedziałabym, że nie tyle ta osoba przychodzi do waszego życia sama z przeszłości, w znaczeniu sama z siebie, z własnej woli, ile to wy odnawiacie kontakt z taką osobą z przeszłości, tak? Odnawiacie kontakt z taką osobą, ktoś, kto jest bardzo wrażliwy, bardzo emocjonalny, bardzo uczuciowy, znaki wodne, rak, skorpion, ryby, ktoś taki, tak? Ktoś taki, z kimś takim odnawiacie kontakt, z kimś takim wchodzicie jak gdyby tutaj ponownie w relację w październiku. Natomiast wy, nie wiem, pokazuje się, że jesteście osobą, która czeka na uczucia, tak? Pokazujecie się tutaj w karcie Królowej Pucharów, bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą. Pamiętajcie o tym, aby tę energię sobie tutaj wymieniać, tak? W Królowej Pucharów, czyli ewidentnie kogoś, kto czeka na uczucia, tak? Ktoś bardzo emocjonalny, ktoś, kto czeka na uczucia i kogoś dokładnie bardzo podobnego do siebie, tak? Kogoś takiego z przeszłości, kto był bardzo ciepły, bardzo emocjonalny, Wy kogoś takiego, z kimś takim odnawiacie kontakt. I to nie są, kochani, jakieś plany, tak? To nie jest zastanawianie się, to już jest karta brama, czyli działania, działania w swoim własnym imieniu. Wy te działania wykonujecie. Natomiast co tu się w kartach pokazuje? Pokazuje mi się, kochani, iż wy tworzycie sobie w głowie iluzję, tak? Tworzycie sobie w głowie iluzję, macie nadzieję, że tym razem się uda, że tym razem będzie dobrze. Wy jak gdyby z tamtego związku, z tamtej relacji, która Was łączyła, pamiętacie tylko te miłe, dobre momenty. Natomiast zapomnieliście gdzieś, ale macie to w swojej podświadomości, bo ta karta leży na pozycji tego, co macie w swojej podświadomości, tak? A macie stratę, żałobę, rozczarowanie w uczuciach i smutek, tak? Czyli ta osoba z tej przeszłości tak naprawdę nic dobrego na tamten moment, w którym byliście razem, do waszego życia nie przyniosła. No i faktycznie pokazuje mi się tutaj, kochani, właśnie na październik dla Was taka rada, ostrzeżenie, tak, że ten mężczyzna czy ta kobieta ma postawę taką bardzo roszczeniową, facet jak dziecko, tak, facet jak dziecko, osoba jak dziecko, osoba wesoła, roszczeniowa, niedojrzała, tak, i najbliższa przyszłość, tak, czyli dosłownie pierwszy moment, gdzie Wy się z tą osobą spotkacie, gdzie wejdziecie w tą relację, to Wy po bardzo króciutkim czasie, tak, może po chwili, może przy pierwszym czy drugim spotkaniu zdacie sobie sprawę, no faktycznie, przecież to nie to, tak, no i nic się nie zmienił, nic się nie zmieniła, nadal jest niedojrzała, nadal nie jest gotowa do relacji, nadal jest emocjonalnie, tak, uczuciowo niedojrzała. Pokazuje mi się tutaj również, aby jako ostrzeżenie, tak, a jako ostrzeżenie, aby uważać, bo pokazują się tutaj po prostu, pokazuje się siódemka mieczy. Według Crowleya ta karta nazywana była daremnością, tak, i jakbyś się nie starał, nie starała i tak się nie uda, tak, jakbyś się nie starała i tak się nie uda, tak. Ta karta nazywana jest również kartą złodzieja, kartą oszustwa, tak? Czyli ewidentnie tutaj ktoś, ten mężczyzna czy ta kobieta będzie Was tutaj jak gdyby oszukiwać, tak? Przyjdzie na spotkanie z Wami, będzie odnawiać Waszą znajomość i tak dalej, ale pamiętajcie o tym, że tak naprawdę w życiu tej osoby jest już ktoś zupełnie inny, tak? Ktoś, kto żyje w dostatku, jest osobą samą, samotną, tak, ale taką ogarniętą, tak? I tą kobietę czy tego mężczyznę również ten Twój partner czy partnerka z przeszłości nie traktuje poważnie, tak? Ta kobieta czy ten mężczyzna w tej relacji z Twoim ekspartnerem wciąż czują się samotni, tak? Czyli to jest jak gdyby takie podwójne tutaj zaprzeczenie. Ty sobie zdasz sprawę i wiesz o tym w swojej podświadomości, że to było rozczarowanie w uczuciach i smutek i ta kobieta czy ten mężczyzna, z którym Twój ekspartner czy ekspartnerka są, tak, w jakiejś tam relacji, też czują się sami, samotni, tak, sami, samotni. Natomiast, kochani, pokazuje mi się tutaj dla Was jeszcze zupełnie coś innego. Jeszcze zupełnie coś innego. Wy w październiku będzie się tutaj u Was ogólnie bardzo dużo działo. A pierwsza rzecz to jest powrót tego ekspartnera, tak? I bardzo szybko, jak gdyby odrzucicie, to chwilę Was to zaboli, ale tak naprawdę to poczujecie się wolni, tak? W końcu uwolnieni tak naprawdę z tego związku, z tej relacji, bo Wy gdzieś bardzo długo po prostu w tym kierunku podążaliście, tak? Natomiast tutaj jeszcze w październiku dla Was energia kogoś bardzo dojrzałego, tak? Energia cesarza, tak? Energia cesarza, czyli do Waszego życia również przybywa tutaj jakiś mężczyzna, pokazuje się tutaj ktoś, cesarz to energia mężczyzny dojrzałego, tak? Energia mężczyzny dojrzałego, co dla niektórych tutaj naszych singielek mężczyzna taki bardzo, bardzo ogarnięty, tak? Ktoś, kto ma uregulowane jak gdyby wszystkie sfery, ogarnięte wszystkie strefy swojego życia, tak? I zawodowo, i finansowo. To jest człowiek, który coś w życiu osiągnął, ma swoją pozycję, tak? Nie nadaremnie jest nazywany cesarzem i jest taki bardzo, bardzo władczy. I z takim mężczyzną, kochane moje singielki spod znaku Skorpiona, dla Was sytuacja romansowa, tak? Kochankowie, kochankowie, czyli ewidentny romans tu między Wami. Podpowiedź od Tarota dla Was, może to być fajny związek, może to być fajna relacja, natomiast jako ostrzeżenie, jako taką, źle powiedziałam, jako radę, kochani, dla Was tutaj od kart Tarota, umiarkowanie, tak? Czyli starajcie się w tej nowej relacji, która przyjdzie do Was tutaj w październiku, tak? Starajcie się, dziewczyny, po prostu, aby tak jak na karcie umiarkowania, arkana wielkie, tak? Anioł przelewa z kielicha w kielich. Co on robi? On dobiera odpowiednie składniki, dobiera odpowiednią ilość tych składników, tak? To jest tak, jakby ktoś chciał upiec, nie wiem, ciasto, tak? I żeby to ciasto urosło, wyrosło, miało odpowiedni smak, konsystencję i tak dalej, to trzeba dodać dokładnie odpowiednią ilość składników, przepraszam, wyważyć, zrównoważyć to wszystko, tak? Aby to wszystko mogło wzrastać, aby z tej karty kochanków, tak? Aby z tej karty kochanków przerodziło się to w uczucie, w coś trwałego, w coś stałego, tak? Aby ten anioł mógł Wam błogosławić i obdarzyć Was wzajemną tutaj miłością. Należy nad tym obopólnie pracować. Dobór, odpowiedni dobór składników. Dobrze, kochani, tyle jeśli chodzi o miłość, tak? Natomiast jeśli chodzi o o pracę chodzi, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse, sztuka omijania biedy u Was, tak? Bieda, sztuka omijania biedy. Jakieś problemy finansowe mogą się zdarzyć, dokładnie takie rzeczy jak złodziejstwa, tak? Sztuka omijania biedy plus karta siódemki mieczy. Możemy mówić tutaj o tym, że ktoś może dosłownie gdzieś w jakimś momencie, w jakichś okolicznościach albo Was okraść, albo gdzieś mamy tutaj też niedaleką podróż, tak? Więc gdzieś w podróży, gdzieś podczas jakiegoś wyjazdu proszę uważać na swoje portfele, na swoje rzeczy, na swoje bagaże, tak? Możecie tutaj karty, tak? Możecie do bankomatu, możecie tutaj ponieść jakieś straty, tak? Tutaj są takie informacje. Uwaga również na transakcje zawierane przez internet, też możecie tutaj zostać oszukani. Taka mała uwaga. Jeśli chodzi o finanse, dość stabilnie, tak, dość stabilnie, bez jakichś podwyżek, bez jakichś wzlotów i upadków tutaj, tak, mniej więcej to wszystko dochody w październiku na tym samym poziomie. Natomiast jeśli chodzi o inwestycje, o zaczynanie czegoś i tak dalej, to Wy już od dłuższego czasu mieliście w głowie, co niektórzy z Was jakieś tutaj pomysły, które zaczynały się kreować, tworzyć w waszej głowie. Natomiast październik jest czasem na działanie, tak? Tu już działamy. Jeśli mieliście jakiś pomysł, to naprawdę Wy jesteście już tutaj gotowi do tego, aby coś zmienić w swoim życiu, aby zmienić coś w swojej pracy, aby podążać w jakimś nowym zupełnie kierunku. Czy to zakładanie nowej działalności, mimo iż jest koniec roku, to jak najbardziej jest to odpowiedni czas, tak? Nie czekać do początku roku, tylko właśnie teraz. Właśnie tak dziwnie tutaj karty pokazują, że mimo iż ten rok się kończy, to właśnie ten czas dla Was, Skorpiony, jest bardzo korzystny tutaj na wdrażanie nowych rzeczy, nowych projektów, ruch działania w swoim własnym imieniu dla siebie, tak? Ja sobie sterem, żeglarzem, okrętem pracuję dla siebie w tym momencie, nie dla innych. O takich rzeczach tutaj mowa, kochani. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie. Nagadałam się, strasznie już mnie boli gardło, słychać po moim głosie. Przepraszam Was bardzo za te <clears throat> tutaj moje pochrząkiwania i tak dalej. W każdym bądź razie, kochani, życzę Wam pięknego października. Życzę, aby to wszystko się poukładało. Dużo miłości, dużo ciepła wzajemnego. Jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką potrzebę spotkania się ze mną w czasie sesji prywatnej, zapraszam oczywiście online. Wiadomość przez Messenger, zawsze w miarę możliwości, jak najszybciej staram się odpowiadać na Państwa zapytania. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.